Teraz my...
I mówi, że już możemy tylko klapsa dajemy.
Klapsa dać? A ty lubisz klapsa dawać?
Ta.
A w co?
Tylko. Tu.
I za trzecią falą.
Douchebag take one.
Dzień dobry wszystkim ze studia ekologicznego. Podoba się dla mnie z tej strony Kamili.
I nie Kamil.
I samochód na przykład.
I samochód.
No właśnie, też się bardzo ładnie przywitał. Słuchajcie, dzisiaj bardzo fajny sprzęt, ponieważ nie dla wszystkich przypada do gustu Remedy. Bo Remedy i Slash to bardzo podobne modele, z tym, że Slash jest na kole 29, a Remedy jest na kole 27,5.
Tak, a myślisz, że ten rower jest tak samo oszalały jak, weź, jak ten, tak, oszalały jak ten gitarzysta z Guns N' Roses?
Co to jest osalały? Czyli osa i lały.
Slash.
A, nie zatrybiłem, ale ze mnie pacześniak.
No. No.
Czym się różni w skrócie Remedy od Slasha? Remedy, o tu pan operator z racji swojego doświadczenia enduro, może skorygować moją myśl przewodnią. Remedy, jak ma mniejsze koło, to nadaje się do jazdy bardziej po drogach agresywniejszych i jest łatwiej zapanować nad nim, jest? A
Bardziej zwrotny jest.
tak.
Tak jak ten samochód.
Tak. I pojechały rowery. A Slash z kolei, z racji tego, że ma większe koło, jest rowerem bardziej do enduro, również do jazdy all mountain, czyli do jazdy wszędzie.
Almond. Szlakowy czy szlakowy?
Tak, dobrze mówię?
Tak, dobrze.
Tak, chyba bardziej pewniej się czuję w kategoriach rowerów XC, Road, Gravel, Electric Bikes, a w oszalałych to nie jest tak pewnie jakby było.
W normalnych, nie w oszalałych. Tak. To nie.
Ale bardzo fajna maszyna. Rower dedykowany na który rok?
Ten.
Nie.
Przyszły?
2022.
No ja sprawdziłem go tam sobie.
No i co?
I ten jeszcze pokazuje.
Gravel z prostą kierownicą. Ja wpisuję u nas slash.
No.
No 21, no.
No, mówiłem.
Ale on jest chyba przyjściowy. Zaraz.
Ja go nie widziałem na przyszły jeszcze.
Ja to zaraz. Bo nie ma przyszłego roku.
A, to chyba. Co, odwołał Morawiecki przyszły rok?
Na ten rok.
No, mówiłem.
Ale z kolei nie widzę slasha siódemki na przyszły rok.
Na przyszły rok, właśnie.
Wychodzi mi na to, że... A, jest też.
A kolor inny.
Będzie. Specyfikacja taka Nie! To jest bardzo dobra oferta, ponieważ Slash jeszcze chyba nie miał premiery. Miał czy nie miał? To u nas na stronie, jak miał, to będzie. To wszystko warto weryfikować. O, wpisuję slasha, mi podpowiada Śląski. Nie znajduję roweru o nazwie Śląsk.
Albo Guns N' Roses.
Ze Śląska.
Ze Śląska, Slash ze Śląska.
Nie. Miał premierę, tak.
Slash na przyszły rok będzie droższy o 500 i specyfikację będzie miał gorszą.
Co tu może być gorszego?
Ole, ty teraz agresywnie poleciałeś.
No, prawdę?
Ja na naszym websajcie w profesjonalny sposób dodaj do porównania.
Prawdę trzeba mówić.
A więc uwaga, nowy Slash na 22 rok nie będzie na SRAMie, a będzie na przerzutka z tyłu XT.
No. O.
Jest. Amortyzator Yari taki sam. Korba, tam będzie Dedra. Tu jest Eagle, ale normalnie ten jest fajny, nie taki oszukańczy, tu jest. Manetki, tu jest NX, tam będą SLX-y. Łańcuch tu jest NX, tam będzie Dedra. Kaseta tu jest 1150, tam też będzie 1051 z kolei, ale Dedra.
Tak. A widzisz, czyli lepiej. Ale na specjalny bębenek będzie.
Tak. No, czyli podobne są w miarę.
Tak.
Ale będzie droższy o 500. W sumie to niedużo, co to 500 przy...
No nie.
A jaki to rozmiar? ML, to prawilny.
ML.
Od 165 do 179. Ale wracając do samego roweru, dlaczego to jest fajna maszyna? Przede wszystkim mam wrażenie, że ciągle ja gadam tylko dzisiaj. Teraz przynajmniej.
Czasami tak musi być.
Tak?
No.
Rozumiem. Slash został okrzyknięty na Pinkbike'u jednym z najlepszych rowerów enduro na świecie. Na M-Booku, to taka fajna tam też gazeta, został okrzyknięty najlepszym rowerem enduro na świecie. I ta konstrukcja, bo i tu pan znowu operator może potwierdzić, kupując maszynę enduro, najważniejsza jest rama i zawiecha, dopiero później jest istotny osprzęt. Jest?
Jest.
Jest.
Ale to chyba w każdym rowerze tak jest.
Nie, bo napęd innych się liczy, a tutaj napęd jest drugorzędny.
Tutaj aż tak się nie liczy napęd, bo no jak z górki to wiesz.
No rama wszędzie jest. Podejrzewam, że zaraz się znajdą osoby, które powiedzą, że nie, to nieprawda, tamte osoby się nie znają.
Nie no, lepszych jest pewnie tak, jest dużo lepszych też sprzętów, ale dlaczego on jest fajny?
No.
No raz, że konstrukcja ramy to naprawdę wymiata. Ma ten, kiedyś wspominaliśmy o tym, możemy odświeżyć Active Braking Pivot, czyli jak hamujemy, to tylne koło dalej się klei do roweru.
Klei. Do podłoża.
Dodali podwójny armor do ramy.
Mało tego, co tu jeszcze jest.
Proszę powiedzieć.
Tu jest schowek na kiełbasę.
Jest.
I w środku jest futerał.
Tak, i można tam przewozić na przykład ciekawe rzeczy. Jak się jest w górach, się wjedzie na górę, to można na przykład usiąść i coś fajnego wyciągnąć stamtąd i coś fajnego zrobić, aby dobrze się poczuć.
No, no. Kanapkę albo czekoladę na przykład.
Dokładnie to miałem na myśli.
Batonika dużego.
Tak, dodali double armor, czyli jest podwójna blokada ramy, żeby nie porezać.
Osłona.
Jest. Ma bardzo dobrą zawiechę.
Ale on ma skoku 170.
A z tyłu?
160.
Tak jest. I
A wiesz, jaki maksymalny da się tu skok?
180.
Dokładnie.
No właśnie, już prawda przygotowane i nie przy...
A sztyca jaki myk, myk jaki ma?
34,9 średnica.
Ja nie pytam o rozmiar, ja pytam się o wysuw.
Nie wiem.
A ja wiem.
Proszę powiedzieć.
Na przykład do tego idzie 150.
Bo to ML.
Tak, ale do L-ki i do XL-ki idzie 170.
Tak. Tak.
Ale do S-ki i do M-ki idzie 100.
Tak. Tak. I tu mamy, co mamy jeszcze? Mino?
Minolink z magnezu jest wykonany.
No właśnie, ale tam coś chyba można regulować, przestawiać.
Nie wiem, ja nie jestem tak oszalały, żeby jeździć takim pojazdem dwukołowym, ci powiem.
Ale zobacz, jak to osłoneczka tutaj, jak to jest ładnie spasowane.
No słoneczko, tak, korbę mamy, koronkę z przodu mamy 30 zębów, może maksymalnie 34 chyba, 36 nawet.
Wszystko.
Z tyłu mamy kasetę w rozpiętości 11,50.
Tak, koła są od Bontragera, w pełni przystosowane pod system bezdętkowy, co jest dość...
Tak. Tak.
Wy tam w tych górach oszalałych to jeździcie na dętkach czy na bezdętkach?
I to, i to.
Rozumiem.
Kamil, oni nie jeżdżą, oni sprowadzają. Oni raz zjadą,
No.
Podprowadzają.
połamią, podprowadzają i to koniec jazdy jest.
No.
Taka jest prawda.
I wszystko. I na grzyby, i na ryby nie. Z fajnych rzeczy, tutaj jest Knockblock 2.0. Generalnie Knockblock to jest ten taki system, który powoduje to, żeby nie uszkodzić kierownicą ramy, ale w tym jest Knockblock 2.0 i jak ktoś jest prozawodowym rajdowcem, może sobie wyjąć i kręcić whipa, czy tam inne sztuczki robić.
Tak. To dobre jest. Tak, ale na przykład ja myślę, że... Znaczy to zaraz wrócę do tego, po co oni jeżdżą w góry. Hamulce mamy Glide T, czterotłoczkowe, to są od Srema.
Tak.
Ale tak naprawdę po co w góry jeździcie? Ja myślę, żeby z domu uciec. Bo te rowery wam się tak naprawdę łamiecie je tam po jednym zjeździe.
Żeby z domu uciec, to za tydzień jest impreza firmowa i tam będzie pysznie.
I wy uciekacie tam i niby wy tam jeździcie. Jeden filmik, 15, jeden zjazd 15 razy przymontowany tylko.
No.
No, no.
No właśnie. A wiesz, jakie pyszności będą na imprezie firmowym?
Paluszki będą słone.
Będzie tak. Smalec, salceson, bimber swojski, kłady, motory, człowieku.
Powiem ci tak, trzy rzeczy wymieniłeś. Dżemu ze świni nie jem. Szynki z przeszkodami nie jem. Alkoholu nie piję.
To jak ty żyjesz?
Kład mnie nie rajcuje. To nie wiem, co ja tam robić będę.
Jak ty żyjesz? Wracając jeszcze do tematu kół, bo to jest istotne. Tylna piasta ma 54 punkty zaczepienia i ono fajnie robi
Ona nie robi, ona jak pyka. Pyk, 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 jak pan pyka.
jak John Rambo.
Ale wiesz czemu pyka? To jest nawiązanie do pana Pyki, co mówi, że wszystko pęka.
Jemu i tak to pyka.
I pęknie, i to pęknie, i pyka.
Ale fajnie, można powiedzieć, że jak mamy tam niecałych 9000 na tą chwilę, może już więcej subskrypcji, to wyhodowaliśmy własnego trolla. Pozdrawiamy pana pękającego.
Tak, serdeczny Pocztówki chyba były gdzieś.
No to następny.
To następny.
Za dużo emocji.
Ale pani Ania coś się nie udziela ostatnio.
Wołam, a nie będzie filmowanie.
Tak, pani Anię też pozdrawiamy, wszystkich pozdrawiamy. I pana, co był ostatnio z Holandii, przyjechał tutaj.
Tak?
Tak, na wycieczkę.
A widziałem, jaki ty jesteś sentymentalny też.
A co?
Pamiętacie kiedyś Tomka, jak dostał Monstera z Japonii w buteleczce? On tu buteleczkę jeszcze trzyma.
Buteleczkę mam i mam.
I mam.
I stoi na ladzie.
Tak. Czy ty jakbyś chciał oszalały skakać, jeździłby takim? Jak dzik po szyszkach.
Myślę, że tak.
Tak.
Nawet mój rozmiar.
Słuchajcie, to jest jedna ML-ka. Biorąc pod uwagę to, że rower na przyszły rok jest na XT, a niektórzy wolą po prostu Srema, to trzeba nabywać drogą kupna. Ja już przedstawiam ofertę handlową, bo często się A, to jest bardzo ważny temat. Dużo ludzi nie ma świadomości, że rower jest środkiem transportu i można go nabyć drogą kupna na firmę i wrzucić w koszty.
Tak.
I od razu odpowiadam. Statystycznie około 90% klientów, którzy kupują rower powyżej 10 tysięcy złotych, biorą na fakturę na firmę.
Albo inaczej.
No.
Każdy, kto ma firmę, bierze rower na firmę.
Tak, to jest całkowicie środek transportu. I ciekawostka primo ultimo 2.
Ta.
Jeżeli firma nie robi 2 milionów euro netto obrotu rocznie, może wrzucić rower w koszty jednorazowo, mimo że kwota przekracza 10 tysięcy złotych. I ta kwota jest do 45 tysięcy euro, można wrzucić jednorazowo w koszty i nie trzeba tego amortyzować.
Ależ wąski, zaimponowałeś mi w tym momencie.
Ogarniesz?
Wąs, jak ty mnie zaimponowałeś w tej chwili. A jeszcze wracając do tego pojazdu.
Ale dalej do liczb, on kosztuje 14 999, można go pyknąć na raty i też wziąć fakturę. I wiesz, ile on kosztuje?
Nie wiem.
299,98.
I ma kierownicę średnicy 35 mm.
I to się razem wszystko zgadza.
I to buduje nam jedną całość. To się składa spójne takie to wszystko jest w jedną całość, tak.
Tak. Tym wesołym akcentem będziemy kończyć.
Że akcent będzie ten zespół grał? I podoba się dla mnie?
Będziemy kończyć. Pamiętajcie o dzwonkach, lajkach, subskrypcjach.
O! I na grzyby możecie iść i my już mamy tu grzyby rosną. Bo sezon na grzyby rozpoczęty. I rowerem na grzyby, i na ryby.
I na ryby!
No i hej, pa.
Właśnie, będziemy kończyć. Trzymajcie się. Do zobaczenia następnym razem.
A ważymy jeszcze.
Piąteczka.
Ja myślę 15 800.
A ugniataczy mocy nie mam w zestawie, to my dajemy w prezencie, żeby móc pokręcić.
Trafiłem.
No, ja mówię 15 400.
Ja mówię 15 440, 480.
Dobra. I tyle.
I tyle, i tablicę, na tablicę go teraz.
Trzymajcie się. Hejka. Dobra, to ja już na to...
Masz, jedź im do sklepu, a ja biorę.
Ole, to ja zrobię wyczynowy wskok.
No, no, no.
Ty nigdy tak nie wskoczyłeś jak ja. Uwaga!
Patrz, bo jest skakał, jak spadnie.
Kamera, akcja!
Chodź ze mną, operator. Biorę narządź, zielony teraz polecę grubo. A ja go dam tu.
Na sam spód.
Na sam, bo tablica się już kończy. I co tam mam powiedzieć? Dzwonki, suby, lajki, rowery na tych wysyłamy na platformach, tak? No i hejka pa.